Ligowej drużyny Zambrowskiego Klubu Sportowego Olimpia. W imieniu własnym oraz zarządu klubu witam wszystkich obecnych tutaj na sali Centrum Kultury w Zambrowie. Witam kibiców. Spodziewaliśmy się, że kibiców będzie troszeczkę więcej. Witam kibiców. O właśnie, <laughs> tak. Witam sponsorów i zaproszonych gości, którzy wspierają finansowo oraz swoją działalnością Zambrowski Klub Sportowy Olimpia. No i oczywiście witam głównych aktorów dzisiejszego popołudnia, ale ci aktorzy jeszcze są nieobecni na sali, oni niecierpliwie gdzieś tam stoją za drzwiami. Za chwilę odbędzie się właśnie prezentacja drużyny Olimpii Zambrów. Witam zawodników, sztab szkoleniowy i również organizatorów tej dzisiejszej imprezy. 27 lipca o godzinie 17 Olimpia Zambrów po raz pierwszy zagra w rozgrywkach drugiej Ligi Wschodniej. Tak jak mam nadzieję wszyscy wiedzą, pierwszym przeciwnikiem, tym historycznym przeciwnikiem Olimpii w rozgrywkach drugiej ligi będzie lubelski Motor i właśnie o godzinie 17 w Lublinie odbędzie się ten pierwszy mecz. Tak jak mówiłem, to historyczna chwila w dziejach Zambrowa, ale również w dziejach Zambrowskiego Klubu Sportowego Olimpia, który, przypomnę, mam nadzieję wszyscy o tym wiedzą, istnieje od 1953 roku i obecnie w tym roku obchodzi dokładnie 60-lecie swojej działalności. Przypomnę również, ale mam nadzieję, że wszyscy o tym wiedzą, że to nie jest pierwszy w historii awans do drugiej ligi. Dwa sezony temu Olimpia pod wodzą dwóch trenerów, Krzysztofa Zalewskiego oraz Wojciecha Kobeszki, również wywalczyła awans do drugiej ligi, no ale wtedy z różnych powodów nie przystąpiła do rozgrywek drugoligowych. W tym roku decyzją zarządu Zambrowskiego Klubu Sportowego Olimpia Zambrów będzie brała udział w rozgrywkach drugiej Ligi Wschodniej. Brawo! No i teraz czas na przypomnienie najważniejszych wydarzeń, najważniejszych wyników, czyli ogólnie statystyki tych meczów, które doprowadziły do tego, że właśnie w sobotę Olimpia Zambrów będzie grała pierwszy mecz w drugiej Lidze Wschodniej. A więc czas na podsumowanie, krótkie podsumowanie ubiegłego sezonu, kiedy jeszcze Olimpia grała w rozgrywkach trzecioligowych.
I tak, w rozgrywkach trzecioligowych Olimpia w 30 meczach zgromadziła 61 punktów. 19 zwycięstw, 4 remisy, 7 porażek. Zawodnicy Olimpii strzelili 59, a stracili 20 bramek. Okazało się, że w tych statystykach, jeżeli chodzi o ilość bramek i pod względem strzelonych, i pod względem straconych bramek, Olimpia była najlepszą drużyną trzeciej ligi w swojej grupie. Tak jak to zwykle bywa, najlepiej oczywiście zawodnicy Olimpii radzili sobie na własnym boisku. 13 zwycięstw, 1 remis i jedna porażka. Bramki 40 strzelonych i tylko 4 stracone. Troszeczkę gorzej oczywiście było, jeżeli chodzi o wyjazdy. I tutaj było 6 zwycięstw, 3 remisy i 6 porażek, bramki 19 zdobytych i 6 straconych. No i bardzo ważna rzecz, ostatniego gola na swoim boisku Olimpia straciła 6 października 2012 roku w meczu ze Startem Działdowo. 6 października 2012 roku. I teraz strzelcy bramek. Jak mam nadzieję widzimy, tych strzelców było 11, ale zdecydowaną większość wszystkich bramek, 36 z 59 zdobytych przez wszystkich zawodników Olimpii, strzeliło 3 zawodników. 14 bramek strzelił Kamil Zapolnik, 13 bramek Michał Poduch i 9 Michał Hryszko. To trójka najlepszych strzelców zambrowskiej Olimpii. Jak się ten sezon zaczął? Rozpoczął się zwycięstwem z Turem Bielsk Podlaski 2-0. Dwie bramki strzelił Tomasz Jakuszewski. No, zakończył się porażką z Dębem Dąbrowa Białostocka, ale to był ostatni mecz, można powiedzieć już nic nieznaczący, jeżeli chodzi o awans, bowiem zawodnicy Olimpii zapewnili sobie awans do drugiej Ligi Wschodniej w przedostatniej kolejce, kiedy pokonali 4-0 Płomień Ełk. 4-0 z Płomieniem Ełk w tym decydującym meczu. Najwyższe zwycięstwa 6-0 z Orłem Kolno, 7-1 z Warmią Grajewo. We wszystkich 30 meczach pełny wymiar czasu gry zagrał jeden zawodnik. To bramkarz Olimpii Zambrów Piotr Czapliński.